Witam serdecznie, szanowne grono graczy. Słuchajcie, moi drodzy, jesteśmy na Łysej Górze, idziemy na Wiedźmę. Nie wiem, czy pamiętacie ten fragment, na pewno. To oczywiście spoiler alert, jeżeli ktoś nie grał, wiadomo, to... to... Ale pewnie i tak wszyscy przeszli. Tak więc, moi drodzy, yy, idziemy Ciri. Powiem wam, że ja nie lubię grać tą postacią z tego względu, że ona czasami się teleportuje wtedy, nie wtedy, kiedy ja chcę. Yy, I ten, to sterowanie tą postacią jest takie dziwne i walka jest utrudniona. Wolę Wiedźmina, Wiedźmin. Wiem, co robię. Tutaj jest dość ciężej, ciężko. No i moi drodzy, no i nie mam dostępu do eliksirów, prawda? Nic nie widzę, cholera, w tej nocy. Nie ma wykrywania tutaj, jak widzicie, pod prawym przyciskiem w ogóle niczego, no ale dobra. Idziemy tak naprawdę patrząc tylko i wyłącznie na... Na co? Na, ma na minimapę, prawda? Więc zobaczmy, jak to tam nam wyjdzie.
Psia krew. Chyba muszę tam skoczyć.
Mam nadzieję, że dobrze. No dobra, wskakujemy. O Jezu, zaraz skoczyła. Miałem wrażenie, że normalnie zaraz uderzy w fragment jakiegoś... Fragment skały i będzie koniec postaci. Koniec Wiedźmina. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam za wasze głosy też, um, które oczywiście daliście mi na, na um, głosowanie na streamera, tam na takiej stronce. Jest, przebiło to pięćset głosów. Tak więc jestem zobowiązany przejść Wieśka, ale i tak bym go przeszedł, tak więc to było na... To było na zasadzie takiego po prostu takiego, takiego fanu, że tak powiem. No i zobaczmy, co się będzie działo. Mam nadzieję, że nie będzie trudne. Zobaczymy. Są trzy wiedźmy. Gotują kogoś i wyglądają obrzydliwie. Hmm.
Jaki on był?
Okej.
Żył miłością i nie zaznał goryczy.
Okay. Wredne babsztyle. No powiem wam, że Wiedźmin jest...
Mniam, mniam.
Mniam, mniam, prawda? Jest konkretny. W sumie kiedyś wierzono w Wiedźmy, nie wiem czy wiecie. Te gusła, wszystkie takie starosłowiańskie wierzenia. Ciężka sprawa. Ale questy w Wiedźminie są niesamowite.
Przerażający widok w pewnym sensie. Okej, moja droga. Sama na trzech. Jesteś sama na trzy. O, mój Boże. Ja się zamieniam w te stare przebrzydłe. Wcale lepszego. To mo lepiej, żeby tamto z widok został, prawda?
Witaj, dzieci starszej krwi.
Witajcie.
Wiedziałyśmy, że kiedyś wrócisz.
Wciąż pamiętamy, jak smakujesz.
Koniec gadania.
Bardzo dobrze.
Umrzesz tutaj!
No. Bam, bam.
Byłaś niegrzeczną dziewczynką!
Oczywiście, że byłam niegrzeczną dziewczynką.
Umrzesz tutaj!
Bardzo niegrzeczną dziewczynką. No i właściwie to praktycznie ginę. Bardzo. Doskok, ucieczka. Jak mam mało życia, to ucieczka.
Byłaś niegrzeczną dziewczynką! To byłaś niegrzeczną dziewczynką!
Dobra, moi drodzy. Ale nie ma. A wiedźmy mają dość wys wysoki level, wam powiem. Dobrze.
To noc twojej śmierci!
No i chcę sobie tak zatrzymać.
Umrzesz tutaj!
Mamy jedną. Dobrze, mamy jedną. Chodź tu, mała, wredna, babsztylowata, wkurzająca.
Byłaś niegrzeczną dziewczynką!
Byłam bardzo niegrzeczną dziewczynką. Mendo jedna.
Umrzesz tutaj!
Okej, okej.
Byłaś niegrzeczną dziewczynką!
Okej, doskok. Cięcie. Dobra, druga.
Ty starucho, ty wredna. Koniec waszego panowania. Koniec waszego żerowania na biednych chłopach. Koniec jedzenia młodych dzieciątek. I nie tylko. Koniec patrzenia. Ale mam przyjemność cięcia tych dziewczyn. <laughs> Młodych dziewczyn. Dobra. Chodź tu, mało mendo. Come on. I po tobie. Dobrze, Ciri, dobrze dałeś radę. Zuch, dziewczyna. Zuch, dziewczyna.
No, chodź tu!
Okej. Wiedźmiński amulet zarąbała. I po, poleci na szczyt. Tam, gdzie ja będę. <laughs> O mój Boże.
Imlerith jest pewnie na samym szczycie góry.
Mhm. Pewnie tak, Wiedźminie, pewnie tak. Dobrze. Przygotujmy się odpowiednio do tego. Dzisiaj mam dwudziesty siódmy level. Ekwipunek. Myślę, że grom będzie tu dobry. Kot nie będzie nam potrzebny. A... Ale grom zwiększa siłę ataku. Hmm. W sumie właściwie to można by... No, myślę, że grom będzie tu dobry. Będziemy tu mocno naparzać. Mam jeszcze te odwary. Hmm. Kolejny zróżnicowanych ataków. Właściwie to ten jest całkiem spoko. Odwar z gryfa. Redukuje obrażenia. A... No i chyba to będzie lepsze, tak moim zdaniem. Dobra. Dobra, grom. Dobra, zostawiamy odwar z gryfa. Przed walką zażyjemy. Zapisujemy save'a i lecimy. Mamy się udać gdzieś tam do góry. Odszukać tego Imleritha całego pięknego. To jest jakiś pytajnik po prawej stronie. Miejsce mocy. O, widzicie, miejsce mocy.
Miejsce mocy. Mogę z niego zaczerpnąć.
Jasne.
Bam. Świetna sprawa. Quen. Zwiększony Quen. Dobrze. Dobrze. Zwiększymy sobie siłę ataku. Okej. Siłę mamy tutaj. No dobrze, dobrze, dobrze. Widzę, że tutaj jeszcze nam wrzucono. Mamy miejscówki, ale za dużo, <laughs> właściwie nie mamy za dużo takich punktów wykupionych jeszcze. Właściwie tak buffowałem te punkty, które miałem, niż, niż tam wrzucałem nowe. Okej. Skakujemy. Teraz zaczynamy imprezę. Jakieś, kurcze, sukuby. Kozły. Jest. Jest, skubany. No, przyszedłem po ciebie. Fraglesie. Zabiłeś mi przyjaciela. Wręcz brata, skubańcu. Nie będę mówił kogo, bo może ktoś jeszcze nie przeszedł. Ale... No, lepiej dziewuszki zmykajcie, bo tu będzie niezła sieczka. Jaki <laughs> zrelaksowany gościu, nie? <laughs>
Siostry powiedziały, że przyjdziesz. Widziały twoje nadejście w lustrze wody.
No i?
Nie dojrzały w nim dziewczyny, ale przyszedłeś razem z nią, prawda?
Przyszedłem tu sam.
Jestem tu sam.
Kłamstwo, które nic nie zmienia.
Hmm. Hmm, no to będzie problem. <laughs> To będzie problem, miejmy nadzieję. Okej. Okay. Spokojnie, spokojnie. Odwar. Tylko nie wiem, czemu nie mam butelki. Eee... Dwa uderzenia, tylko dwa uderzenia Wiedźminie, nie więcej. O, fuck. Patrzyłem na ekwipunek. Ech, zbił mi tarczę.
O, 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 o! Skakujemy. Odskakujemy. Za chwilę się tu teleportnie na nas. No właśnie. No. No i czemu nie mam tej jaskółki tutaj? Nie wiem. Dostaniemy. Dobra. O, teraz, teraz się pojawiła jaskółka. Moglibyśmy spróbować innego znaku. O, o. Ach, odskoczyłem, ale... O, lecimy. <laughs> Czekam na życie. No niech skończy ten swój taniec. Ach! Ach, miałem... No... Ja, skocz, skocz, skocz. Skocz. Skubane. Okej, mamy, mamy to. No i teraz go mamy. No. Ale ładnie tańczę. Ale ja bym, ja bym się bał blokować takiej pały dwuręcznej. O, mega.
Kto cię nauczył tak walczyć?
Wiedźmin, którego zabiłeś.
Pal go! Pal go!
Ja mam nadzieję, że się tam usmażysz, skubańcu. O, mega. Dzisiejszy odcinek jest trochę creepy, co? O, wyglądam upiornie. <clears throat> Dzisiaj jest dość krwawo, jak widzicie. Tysiąc punktów doświadczenia otrzymaliśmy. Ciri przybyła. Ładny poranek, bardzo ładny widok. Piękna muzyka. Zdecydowanie dobrze się stało.
<laughs> Udało się.
Ledwie. Jak poszło na dole?
Zabiłam tylko dwie wiedźmy. Jedna uciekła z medalionem Vesemira. Psia krew, jedyna pamiątka, jaka mi po nim została.
No i niestety, niestety tak jak mówiłem, spoiler alert.
Pomściłaś Vesemira.
Avallac'h mówi, że tylko zemsta na zimno daje satysfakcję. Myli się.
Hmm.
Teraz powinniśmy odnaleźć Eredina i zabić go.
No.
O czym myślisz?
Zastanawiam się, co powiedzieć Yennefer, jak już dotrzemy do Novigradu.
Zawsze mów jej prawdę. Ciekawe, czy Yennefer i Triss odnalazły czarodziejki z loży.
Dobrze mówi.
Powinniśmy do nich dołączyć.
Idziemy.
Tak, ruszajmy.
Idziemy, moi drodzy.
Cieszę się, że przyjechałeś tutaj ze mną. Dziękuję.
Chodź.
Chodź ty moja ty. Powinien ją tak wyczo wyczochrać jeszcze. O. No i pozytywny jest, jestem Wiedźmin, pomimo tych wszystkich okrutnych rzeczy, które są przedstawiane.
Zbierajmy się.
No, ten świat jest bardzo taki solidny. Zdecydowanie. Ciekawe, co, co, co powiedzą wieś, wieśniacy.
Dąb umarł.
Nie będą.
I dąb, i wiedźmy. To było wasze ostatnie święto.
A żołędzie?
Nie ma. Musicie obywać się bez nich.
Nie wiem, co z waszymi żołędziami.
Musicie nauczyć się żyć bez nich.
To już nie jest ziemia niczyja, ani ziemia pani, tylko wasza.
Znaczy się, co mamy robić?
Kurde, obsiać.
Chodź, na nas już czas.
Radźcie sobie sami.
<laughs> Przyszli Wiedźmini, pozamiatali, radźcie sobie sami, no ale tak trzeba było postąpić. Za dużo już niewinnej krwi zostało przelane, moi drodzy. Za dużo niewinnej krwi. Tak więc